Znalazłem go. Legendarny trumpet kościotrup! Cześć. Dawaj, graj. Jak dla mnie to by było na tyle. Dzień dobry, ja jestem Roxton, a to kolejny odcinek RLCrafta. Dzisiaj za zadanie sobie oznaczyłem wybrać się na poszukiwanie Battle Towera, gdyż siedzę tu już zbyt długo i znalazłem coś, co mnie zaciekawiło. Bo pobiegałem sobie go poszukałem, myślałem, że znajdę go może poza odcinkiem, ale niestety nie udało mi się to. Więc postanowiłem przejść się kawałek na odcinku i pokazać pewną rzecz, którą znalazłem. Dobra, tutaj sobie rozmnożyłem jale jeszcze raz, teraz mam dokładnie trzy, nie, cztery, tylko czekam, aż te dwa małe urosną. To jedno jest większe, one rosną trochę wolniej niż normalne zwierzęta. Ale cóż, tam jest coś latające, więc lecimy dalej. Okej, widać już zarys tego wszystkiego, to właśnie to znalazłem ostatnim razem, jak tędy przechodziłem. Nie jest to daleko, bo tam znajduje się właśnie ta wysepka, na której wcześniej e, kopałem żelazo. To jest właśnie to, tylko nie wiem, z której strony bym to podejść. Czy to jest coś po prostu na wzór... E, o, emerald. Czy znajdę tam też diamenty, bo nie wziąłem sobie w sumie kilofa diamentowego, znaczy tfu, e, żelaznego. O, mam tylko taki, jest tylko jeden emerald, co? Dobra, to i tak później po niego wrócę. To wygląda na jakieś siedlisko potworów może, czy coś. Więc dlatego pomyślałem, że może tutaj się zakradnę jakoś. No, o, po lianach. A, tu było wejście obok, dobra. To jak tu bezpiecznie by zejść. Liana challenge, dobra. Hmm. Wydaje się pusto, może coś w środku będzie. W sumie wydaje się to tak dość puste. Nie słyszałem żadnych odgłosów potworów, ani nic. Tu mamy jakieś skrzynki. Są kobłęby. Pajęczyny w sumie, bo mogą się przydać. Tutaj mamy to. Okej, tutaj jest chyba w miarę pusto. W sumie wygląda to jak nawet, jeśli tu nie ma potworów, przydałoby się w sumie to trochę oświetlić, ale to była dobra miejscówka, żeby się osiedlić. Huh, kto by pomyślał? Okej, będąc w głąb lasu widać coś... Czemu ta świnia jest zaczarowana?
Świnia? Co ona była taka twarda? Puk, puk. Ale są bloki żelaza, które sobie po pożyczę. I słychać potwory. Czy mogę się stąd napić? Ach, nie mogę, to by było zbyt piękne. Dobra. Czy tu coś jest w środku? Tutaj nie ma. Tam są potwory. Halo? Czy to są... Z... Czy mogę je założyć? Dobra, mogę je założyć! To żeby nie podchodzić za daleko. Sobie to zniszczę. Orzesz! Sio, sio. O nie, ej, o nie! Co się dzieje? Ten zna jakieś triki Spidermana. Fire Protection. Ej, sio. Powiedziałem, sio stąd. Czy te drzwi się automatycznie naprawiły? Okej. Kolejny jakiś kozak. Czemu mam oddychanie? O co chodzi? Dobra jest tutaj, żeby sobie zrobić ekspiarkę. Tylko jakoś bym tamto przejście zatamował, żeby sobie te zbroje pozbierać. Czy ja wziąłem ze sobą? Oczywiście, że nie wziąłem. Okej, dobra. W sumie dobrze by było sobie zabrać te zbroje, żeby mieć ich więcej na przyszłość. Glowstone. Łuk i... Kotwica chciałem powiedzieć. Siekiera. Okej, dostałem się tu, gdzie chciałem. Emeraldy i żelazo. W sumie nieźle się teraz obłowiłem, nawet w expa. I trochę mi F P S-y spadły, nie wiem czemu. szesnasty potrzebuję... Wbie- Chciałem sobie wbić jeden właśnie poziom tutaj, żeby móc y, korzystać z tego, z y, żelaznych rzeczy. Dobra. Tylko teringu, buildingu potrzebuję atak. Czy atak by mi się przydał? Do Battle Towera by mi się naprawdę przydał ten atak. Ha. Ja tu sobie wezmę dychę do kilofa i zwiększę sobie ten atak. Dobra, tylko na tyle mogłem maksymalnie. Mam na szóstce, dobra. Potrzebuję jeszcze dwa więcej na górze.
Tak, zdecydowanie jest ich więcej na górze. Okej. Łuk. O, torcze. To się przyda. Tylko za co? To mi się przyda, to mi się przyda. Dobra, łuk jeden mam. U! Wither Skeleton. Okej, to mi daje jakieś szanse. I skubaniec się ubrał w moją zbroję. Co, ty nie przyjdziesz? No chodź. Chodź, bo mi się gorąco robi. No i zwiał. No chodź. Dawaj. Okej, dobra. Odzyskałem co moje. Nie tak szybko, kolego. Dobra, odzyskałem parę rzeczy, przynajmniej większość moich rzeczy. Legginsy to mam, to mam. Tutaj to zostawiłem, co miałem zostawić. Dobra, czy... Nie ma tu siekiery mojej, dobra, ale trudno. Mam przynajmniej jakąś zbroję. I różne rzeczy dodatkowe. Hmm. Bandaże, ale magii nie mogę używać. Pytanie, czy tutaj ktoś został? Bo był tu jeszcze chyba jeden szkielet. Nie, tu jest pająk! Proszę, zostaw mnie! Pająku, pająku! Ale uznaję wypad jako udany, bo naprawdę fajne rzeczy zgarnąłem. Później jeszcze tu wrócę, jak się bardziej uzbroję. trzydzieści dziewięć książek. Chcę mieć mniej więcej tak, żeby... Aha, czyli jak nie mogę używać, nie mogę tego, tego zgarnąć. Dobra. No, strasznie mi pies szczeka, nie mam pojęcia czemu, ale dobra. Na sześćdziesiąt książek, to mi powinno jak na razie wystarczyć. Dobra. Ja w sumie wrócę teraz szybko do domu. Okej. Chciałbym wiedzieć, co tu się właśnie stało. Jakiś pająk? Marsz czego się rozpoczął? Dobra, mniejsza z tym, ja sobie muszę... Goni mnie. Ja sobie tu muszę... Przemek, bierz go. Ja sobie muszę to... On się strasznie healuje. Ja muszę sobie to przeczytać, czym jest dokładnie ten marsz. Ale póki co, wygląda na to, że nieźle się obłowiłem. Trochę podlewelowałem nawet. I cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Co prawda nie znalazłem Battle Tower, ale coś, co by zastąpiło mi to poniekąd. Więc ja się z wami żegnam. Cześć!